No i widzowie, witamy w naszym nowym odcinku i to jest prawie ostatni odcinek, dlatego że to jest part drugi dziesiątego odcinka. I tak, już piąty sezon wkrótce.
Jaki part? Jaki part? Film.
Jeszcze będzie part trzeci tego filmu i ten film trochę będzie smutny, dlatego że szykujemy bardzo smutną niespodziankę na końcu tego filmu. I napiszcie też w komentarzu, czy idziecie zbierać cukierki na Halloween. Bo ja na przykład nie idę, nie wiem czemu. Nie chce mi się w tym roku obchodzić.
Ja idę, ja idę, ja idę.
Cały poziom.
Ja idę zbierać.
Dwa poziomy.
Mi się, mi się w tym roku nie chce obchodzić Halloween. Ale no tak, no przechodzimy do odcinka. No i co teraz?
A ja się aktywował.
No i przecież nikt nas nie znajdzie. O kurde, o kurde, o kurde. Dobra, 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 dobra. Taka...
Kłamałem, że nie mam biologii.
O nie, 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 nie. Teraz biorę propsy i stawiam taki nie, niedopuszczalny płyn. No i co teraz? Wylewam na ciebie złą mutację! No i co teraz?
Ten płyn.
I co teraz, chłopie? Eee, czemu słyszałem jakieś pukanie? Otwieraj drzwi, głupku! O kurde, odnaleźli nas.
Nie, bo ty mnie...
Dobra, szybko! Biegnij! Biegnij!
Spiderman, Spiderman!
Co?
Zostaw go!
Chłopie, ale ja, ja mu nic nie robię.
Zostaw go, słyszałem.
Ja powiedziałem, żeby uciekał.
A, no to okej.
Ja sam. To ja sam.
What? Co się dzieje?
Przywiązał mnie i nie mogę stać.
Biorę, idę po ciebie. Chwila, gdzie jest szef kosmitów?
Siema. Nie wiem, poszedł se. To jestem.
Dobra, biorę cię na ręce.
Mm. Wiesz, że on mnie zranił.
O kurcze. To niedobrze. Dobra, biegnę, biegnę, biegnę.
Ja zabrał mi słuch.
No i dobra. Nie wiem, co to się dzieje. Ale czemu na naszym środku jest jakaś dynia? Znaczy jakiś garnek. Nie wiem, o co tu chodzi. Po prostu się może przygotowali na Halloween i nam tak z ciekawości weszli tylko, żeby ozdobić. E, no to pora, no to wiadomości.
Ej, chłopaki.
Em, no dobra, info... No to zobaczmy nowe wiadomości. Uwaga, uwaga! Szczególnie dla mieszkańców Nikoś i Rafał i Miłosz jesteście bardzo zagrożeni przez szefa kosmitów. Prób- będą próbowali was pokonać i podobno dwie postacie z was zostaną ściągnięte do, do przepaści. Lepiej uważajcie, bo źle to się dla was skończy. Możecie spadnąć. Szczególnie ostrzegamy Nikosia i Miłosza, bo oni podobno są wybrańcami, którzy mogą zginąć przez szefa kosmitów. Ty słysz...
Dobra, nie można tak oglądać, które nam telewizor.
Słyszałeś te wiadomości?
Jestem. Słyszałem. Nie pytaj, skąd wziąłem tą broń.
Eee, no dobra. Ja idę zobaczyć lepiej. Eee, czemu ja widzę tam jakieś bomby atomowe? Czy mi się tylko tak zdaje?
To jest mała.
Przerwijcie odcinek.
Chwila!
Trochę krótsze film.
Chwilę! Chwila!
A co jakbym się...
Co się tu dzieje? Ty czemu chłopaki ten?
Zróbmy parodię Kevin.
Ej, czemu światła zgasły?
Jestem chłopakiem.
Nie, Niko... Gdzie? Nikoś? Gdzie ty jesteś? Haha! I co, porwałem was! Porwałem was! Cieszycie się?
I to e, my spaliśmy, bo był dym usypiający.
A...
My spaliśmy, bo był dym.
Ej, czemu tutaj w ogóle przenieść? Co jest? Czemu tu stację benzynową i galerię przenieśli? Dobra, idziemy na przepaść! Ha, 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 ha. Oni się tego nie spodziewają, że zaraz ich tutaj przeniosę. Ha, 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 ha. Zapraszamy na klub, na, na part trzeci i też na piąty sezon.